Cześć w kolejnym odcinku. Dziś regenerujemy iPhone'a XS. Zbity wyświetlacz, zbity tył, dosyć mocno pokiereszowany korpus. Będzie to taka odbudowa, ale budżetowa. Tutaj klient sobie sam kupił podzespoły. Kupił sobie obudowę, jakąś tam chiński zamiennik. Do tego wyświetlacz, ale nie w technologii OLED, tylko TFT, czyli technologicznie troszeczkę inny niż fabryka dała. Ale to wszystko tylko po to, żeby nie zapłacić jakoś wybitnie dużo. No ja tutaj klientowi powiedziałem stówę i klient strasznie ubolewał nad tym, że to kosztuje aż stówę. Panie, to aż 100 zł, to tylko trzeba to przełożyć, to tu i tyle. Więc no niby tak, tylko trzeba to przełożyć i tyle, ale za chwilę zobaczycie, co to oznacza. Ile roboty jest w tym, żeby z tej tutaj jednostki wyjąć to wszystko, co ważne, przełożyć do drugiej, złożyć, zmontować. To jest, myślę, że godzina takiego siedzenia tylko i wyłącznie nad tą sprawą. Ja to Wam puszczę w przyspieszonym tempie, bo pewnie będę jakieś tam inne rzeczy jeszcze w międzyczasie robił, ale na tym stole roboczym będzie robione tylko to, więc będziecie widzieli w przyspieszeniu, jakie czynności trzeba wykonać i jak to ostatecznie będzie wyglądało. O. Odblokowałem go niechcący. Myślałem, że jakieś hasło to nie ma. Tak czy inaczej. Nie działa, nie żyje, a będzie już tylko lepiej. O, tutaj jak to poszło. No. Do boju.
No i gotowe. iPhone w jednym kawałku. Tutaj oczywiście logo schowane, bo to prawa autorskie. Działa, funkcjonuje. Tak jak mówiłem, nie jest to OLED, więc no to jest jego maksymalna jasność. Też nie zobaczycie, nie stwierdzicie, bo pod kamerę to inaczej wygląda. Wystartowałem o 13. Jest godzina 14, prawie 20. Godzina 20 zabawy ze śrubkami. Także dlatego ta robota tyle kosztuje, a i tak uważam, że powinienem wziąć w sumie więcej. Ja się w sumie tej roboty, tego typu pracy wystrzegam i staram się, żeby klient mi takich rzeczy nie zostawiał, bo nie lubię tego. To jest mnóstwo dłubaniny. No, różnie bywa z jakością tych podzespołów. Najlepiej oryginały z demontażu, nie zawsze są dostępne. No i później oczywiście moja wina, że coś nie pasuje, a nie wina klienta, no bo przecież czyja może być. Tu akurat klient sobie kupił wszystko sam, czyli wyświetlacz i obudowę, wydmuszka. No różnica jest widoczna gołym okiem. Użyłem oryginalne obudowy przycisków, bo są idealnie dopasowane, a te, które były w zestawie, tak powiedzmy, że średnio. Same przyciski to jest kilka elementów, które trzeba też w specyficzny sposób zdemontować, więc iPhony generalnie są upierdliwe, jeżeli chodzi o taką robotę. No co, działa, śmiga, funkcjonuje. Za chwilę kontaktuję się z klientem i zapraszam po odbiór. A wy, gdybyście mieli jakieś pytania do serwisu, to wtedy dzwońcie na numer firmowy, ale zdarza mi się często nie odbierać, bo dużo pracy, mało czasu, także lepszą formą kontaktu jest mail albo napiszę coś na Messengera. W każdym razie, gdy tylko będę mógł, odpiszę, oddzwonię, pomogę. Dzięki w takim razie za uwagę. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.